Jeszcze przed wstępem tego filmu zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia lajka pod filmem oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco z filmami. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Geralt, a to kolejny odcinek z Wiedźmin trzy Dziki Gon. Nagrałem ten odcinek zaraz po poprzednim, ta babka jest jakaś pijana, nie idzie z nią wygrać. Widać, że wszyscy tutaj kupców porżnęło wszystkim karty. Wszystko, wszystko co najlepsze z Rotalii dodała Menda. E, no i cóż, no lecimy do Novigradu poinformować córkę barona o... O, o, o egzekucji barona. Płotka, płotka, właśnie płotki dawno nie... Płotka, chodź. Mogę w ogóle, w ogóle szybciej używać tej płotki, ale... Płotka, widzisz, ma teraz full wyposażenie. Co, ona ma gluteno, glutenowe wyposażenie ma? Płotka jest nieśmiertelna, roja.
Łaskawcu, czy będziesz na tyle uprzejmy, by
Dalej, Płotka, dalej!
Dobra.
pomóc mi w ważnej sprawie?
Mam, jeżeli tak, tak się namęczyłem przed chwilą w tym gwincie, Płotka, już tutaj nie jesteś. Albo jesteś? Płotka postanowiła się u, wykąpać. Oczywiście nie lubi się kąpać publicznie, tak więc ją zostawimy. Unorałeś się farbą we dnie? Nie, on jest jakiś nieunoralny. Dziwne. A ja się dziwię czasem, czemu ten Wiedźmin się w ogóle nie brudzi? Otóż macie odpowiedź. Jest po prostu jakiś Danielem Magikalem. Lecimy dalej. Już się blokuje jakiś czas. Dziwne przejście. Strzałki mi się tylko przychowały. Miejmy nadzieję, że w Novigra... W Novigradzie
Patrz, coraz więcej hołoty w Novigradzie.
Porządek musi być.
Kiedyś nie było tu miejsca dla mutantów.
porządek musi być.
Teraz to sami.
Oni mają całą armię na obstawie. Oj, są kupcy. Dzień dobry.
O! Ciemność. Gdzie? Widzę ciemność.
Błazen.
Ciemność widzę.
Już nic nie jest to. Wracaj. Jezu, kim wy jesteście?
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu bździu. O!
Dzi Ej, przepraszam, jestem młody?
Egzekucja?
Nie wiedziałem.
Będą palić potwora, co przebrał ludzką postać.
Oni mówią do mnie dzisiejsza młodzież, to ma księżniczów, ale przecież ja stary jestem, hej.
Nie tylko potwora, spalą też czarownicę. Bierzesz syna?
Co to jest?
Daj tam nie wszyscy święty spokój.
Zaraz zobaczymy, co to jest. Zagadaj.
Masz odwagę powtórzyć te oszczerstwa, patrząc mi w oczy?
A pewnie!
No.
Jesteś mutant, odmieniec, bezużyteczny relikt starych czasów, który trzeba spalić jak uschłą gałąź!
Co powiedziałeś? Nie chcę się z tobą gadać. Eee, ludzi. Dobra.
Jak na relikt całkiem nieźle robię mieczem. Na przykład mogę cię ciąć w taki sposób, że wybroczysz się, nim dotkniesz ziemi.
A, odechciało ci się gadania.
Jak?
I dobrze.
Jak
W gębie to daszka złodzieja mocny, ale huchnąć na niego to już ogon huli. Chodźcie, ludzie.
No właśnie, chodźcie już na mnie, już mnie nie zaczepiajcie mnie.
Chudły masz białe jak syn młynarza.
No. Przynajmniej troszeczkę się zamknął, troszeczkę milej, od razu przyjemnie. I co ty mi gadasz, że Wiedźmina?
W zimorodku to tak karmią, że potem dwa dni głodny nie chodzisz.
Jak
Czy to ja już nie mogę się od, nie, nie mogę się gorzej odezwać do jakiejś mędy? Kaccenka? Palić będą znowu kogoś?
Ale chyba
Nie. Nie, nie, nie. Nie palcie ludzi! Czemu wy ją palicie? Dalej. Dalej, Roy, dalej, dalej.
Żadne zło nie uchowa się przed świętym ogniem! Święty ogień oświetli je, spali, oczyści! Święty ogień oświetli, spali i oczyści! Oto płomień łaski i miłosierdzia!
Uratuję cię, spokojnie!
Ty, odmieńcze, będziesz płonął powoli.
Miłosierdzie nie zabije, nie zabija.
Będziesz błagał o śmierć wszystkimi znanymi ci głosami naraz, jak inni z twojego gatunku.
Ja nie zrobiłem nic złego, nic! Ja tylko chciałem żyć jak wy! Ratujcie, dobrzy ludzie! Proszę!
No, chciałbym cię uratować, ale nie mogę.
A! A! Na bogi! Patrzcie! To, to Doppler!
Co byście mu zrobili? Jak byście śmieli spalić? Oj, ci tego nie wybaczę. Tobie to generale zasrany nie wybaczę. Bez komentarza. Usta uznajmy, że bez komentarza.
Mam nadzieję, że Dudu nie dał się złapać.
Ej, to mi zadaje obrażenia.
Nie trzeba ci czego, mistrzu? Strasznie. Sąsiad.
Przynajmniej dobrze na mnie gadacie. Mistrzu Wiedźminie. Tak.
Ale się pięknie pali. Mógłbym takie widowiska oglądać codziennie.
Zagrajmy sobie tu z kimś w gwintach. Jeszcze przed, przed pójściem do...
Proszę. Czym mogę służyć?
O, to jesteś ty! Chciałbym wymienić walutę. Albo dobra. Wymienić walutę.
Mam trochę pieniędzy, które chciałem wymienić na koronę.
Dobrze trafiłeś. Oferujemy wymianę po najkorzystniejszym kursie w mieście.
Czyli za darmo.
Coście tacy chmurni, stara wam nie dała?
Jeszcze z tobą muszę pogadać, bo chciałem w Wiedźmincika w tą zagrać. Słyszałem, że ty dobry przeciwnik jesteś.
Czym mogę służyć?
Eee, Spróbujmy zaciągnąć pożyczkę.
Potrzebuję pieniędzy, chciałem zaciągnąć pożyczkę.
Oczywiście, zaraz ustalimy szczegóły. Pani Yennefer, prócz tego ma...
Dobra. Szczegóły mnie nie interesują. Dobra, nowigradzkie korony plus sto. Jesteśmy bogaci.
Czym mogę służyć?
Zagrajmy w gwinta.
Grywasz w gwi...
Założyłeś to, bo jestem krasnoludem. Pewnie sądzisz ponadto, że znam każdego innego krasnoluda, a po robocie drążę w piwnicy kopalniane szyby.
To grywasz czy nie?
No, dokładnie.
Grywam.
Zapraszam. Zagrajmy pan partyjkę.
Zagrajmy w takim razie. Może o unikatową kartę?
Czemu nie?
Mam nadzieję, że ja nic nie stracę. Jedziemy. Oj, karty, karty, karty mi się za bardzo szczęśliwie nie trafiły. Mgły nie potrzebuję i tego nie potrzebuję. Nawet nie najgorzej. Cię panie. Nie lubię tych krasnoludzkich kart, bo one są silne w zwyczaju, ale chyba nie tym razem. Nie, dobra. Zamrozi się kosteczkę i będzie spokój. Nie dobrało mi znowu karty, dziwne. Tak, zamrozi się go i będzie spokój, dokładnie jak mówiłem. Dobra, spasujmy. Katapult się wysyłem na rzecz piątek. Nie za dobrze. Krasnoludzi mają dziesiątki? Dziesiątki niektóre mam nadzieję, że, że nie są odporne te dziesiątki. Na zbyt dużo rzeczy. Spróbujmy je zamrozić. Albo tego. Wiem. Wiem, co zrobimy, co zrobimy z tą turą. Vesemira, gościu, masz! Ty mendo. Kolegę ukradłeś? Dobra, spróbujmy zrobić tak. Kurczę, jego dziesiątka też za bardzo nie reaguje na takie rzeczy. Dobra, niech powystawia wszystkie swoje karty. Albo nie, spasujmy w tym momencie. Nie, jest cwany, ale nie jest zbyt mądry. Czyste niebo. Ładnie, wszystko pięknie, słonko świeci, tralala. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Łe masz. A ja mam oczyszczenie i co teraz? A, wygrałem z nim tylko dlatego, że nie ma kart. Jedynką, bo jedynką, ale wygrał, zobaczycie. Jeszcze ruch dam tutaj. Tak, żeby ładnie wyglądało. I wygraliśmy. Jaką kartę?
Ej.
Nie pamiętam, kiedy tak sromotnie przegrałem. Karta jest twoja.
Co tam masz?
Dobrze ci szło. Kto jeszcze może posiadać karty warte uwagi?
Na przykład markiza Serenity. Nie obnosi się z tym. Ale i tak wszyscy wiedzą, że ma jedną z najlepszych talii w mieście. I naprawdę potrafi grać.
Pamiętaj się, było mordo.
Wiem coś o tym.
Okej. Nowe zadanie. Gry Norweskim Novigradzie.
Zachowuj się przyzwoicie.
Jaką kartę dostałem?
Porządek musi być.
Vesemira mi dał gościu! O, super jesteś. Dobra, fajnie.
To czarodziejka.
Lecimy do córki baronka. Tylko mamy, widzę, że dużo lutu. To jest córka barona, czy... Nie, to nie jest córka barona.
Ej, ty! Zjeżdżaj stąd! My obrabiamy ten dom!
Wynocha. Wynocha stąd. Spróbujmy tak.
Liczę do trzech i ma was tu nie być. Raz.
Słyszałeś?
Dwa.
Patrzcie go, będzie nas tu straszył!
Trzy.
Gin, durniu! Huzia!
Co, proszę? O, wy dziady paskudne! Zbiry zasrane. Mędy ob obesrane. Mało bije mu. Nie idzie mi łatwo z nimi. Zablokowałeś mnie, zablokowali mnie. Wypijmy jeszcze butelkę wody.
Trzymajcie się w kupie! Razem! Bić skurwysyna!
Śmierdzisz padliną, kmiocie.
A wy czym śmierdzicie gównem? Lochem.
Jasny chuj!
No właśnie, bójcie się, bo macie kogo się bać. Wiedźminy są bardzo silne. Z reguły nie odpuszczają. Dobra. Co się teraz stało? Oni padli, czy ja? Czy ktoś tu wszedł?
Nie, nie, nie bij już!
Dobrze, mogę nie bić.
Gdzie jest czarodziejka, która tu mieszkała?
No.
Pewno ukrywa się w jakiejś norze, jak oni wszyscy.
Spokojnie, proszę. Co to może wiedzieć?
Ja bym jej szukał w zgniłym gaju.
A, ale tam jej nie ma. Gdzie jest ten zgniły gaj?
Gdzie jest ten zgniły gaj?
Pojęcia nie ma. Podobno przesiadują tam różne dziwadła i odmieńce.
Nawet byś się tam nadał.
Hej.
Najpierw musiałbym wiedzieć, jak tam dojść.
Powiadają, że można się dostać kanałami, co się zaczynają poza miastem. Mało kto wie, gdzie one są.
Popytaj żebraków.
A?
Albo znajdź złodzieja i szpieguj go. Powiadają, że żebracy i złodzieje muszą płacić haracz królowi żebraków.
Ach,
Żebracy mają tu swojego króla? Takiego w koronie i z berłem?
O.
Nie śmiej się. Król żebraków to tylko przezwisko. W Novigradzie wszyscy się z nim liczą.
Aha, spoko.
Tylko uważaj, bo tam nawet Menge się nie zapuszcza.
A.
Kto mnie wołał? Czego chciał?
O, ty jesteś tym królem? Ty paskudo?
Menge!
Straż świątynna!
Zabrać to złodziejskie nasienie do pokoju zwierzeń.
Ale panie, za co? Przecież to kram czarodziejskiej suki.
Według ciebie wolno rabować ich mienie?
No, magowie i czarodziejki są wyjęci spod prawa.
Ale ich dobytek to sprawa Straży Świątynnej. A Novigrad jest praworządnym miastem.
Mm, do widzenia. Ja nie będę tu obrabował tych biednej czarodziejki.
Wiedziałeś, że nietoperz potrafi wyczuć ćmę na milę?
Co się z nim stało? Eee, mają dobry słuch. Czego ode mnie chcesz?
To nie jest kwestia czucia. Nietoperze mają doskonały słuch.
No, dokładnie.
No proszę, na nietoperzach też się znasz. A ja myślałem, że tylko na potworach.
Ja się znam na wszystkim.
Tak samo jak nietoperz wyczuwa ćmy, tak ja wyczuwam dziwadła. Novigrad to nie jest miejsce dla takich jak ty.
Bo co? Nie. Dla kogo? Dla, tak, tak więc nie. Dla kogo jest Novigrad? Bo jest,
Słyszałem, że Novigrad to nie miejsce dla magów i czarodziejek. Teraz mówisz, że nie dla wiedźminów. Ciekawi mnie, dla kogo jest Novigrad.
Dla prawych ludzi, wyznających jedyną słuszną wiarę w wieczny ogień.
to jest najgłupsza wiara ever.
Na razie nie mogę ci nic zrobić, ale wiem, że tu jesteś. Wystarczy, że popełnisz jeden błąd, a popełnisz go.
A założę się z tobą, że go nie popełnię.
Będę pierwszym, który się o tym dowie. A wtedy zostaniesz poddany procedurom, jak każdy magiczny cudak, który ma czelność brukać nasze miasto. Do zobaczenia.
Patrz, jaki cham, to jest taki bezczelny, totalnie bezczelny typ. Menel taki cham. Co, co, co znowu tu miała? Pani? O Boże. O, wyraźnie wynocha, wynocha. Ja sobie tu mogę trochę rzeczy po powziąć. Dobra, cały dom jej splądruję, wydaje mi się. Ona i tak już tu nie wróci, a jak coś to tutaj jest moja, będzie moja koleżanka. Ostrze z Tirthorn. To może być coś dobrego. Uwaga.
O! Ciekawszy mieczyk. Może mieć dwie modyfikacje. Ile on jest warty? Cie Boże. Ja go zdejmuję, nie? Ja go naprawię kiedyś. On musi być dobry, skoro tak. To mnie jeszcze bardziej zachęca, żeby tu troszeczkę jeszcze polutować. On tu miał takie drzewko. Patrzcie, nie powinienem, co prawda, a, ale...
Zioła, korzonki? Zupełnie jakby Triss została uzdrowicielką.
Chris? A, bo twoja to była twoja koleżanka, tak? Chris. Chris, Chris, Chris. Ciekawe imię. Tych książek ci już nie ruszę. Ale zobaczę chętnie, co masz do góry. <laughs> Słuchaj, Chris, to jeżeli Chris to twoja koleżanka, to Wiedźminie możesz chyba yy, przypilnować paru jej rzeczy. Nie, nie to, że jestem złodziejem w Wiedźminie, tylko po prostu wolę, że, wolę, żeby zrobił to jakiś doświadczony Wiedźmin, żeby to wszystko pozabierał i później oddał, niż później babka ma płakać, że jej ukradli, nie? Co to ma? Stalowe płytki. Ej, ona ma, tak się tak powiem, ale ona ma naprawdę wy... wiedźmińskie znaki. Może się dowiem czegoś z tych książek, chociaż ja tego nie będę czytał. Ale tu masz dużo śladów przy... Czemu one wszystkie mają takie wady dziwne, śmieszne? Jakieś średniowieczne mega. Chyba że tak, że to jest cza czas akcji Wiedźmina.
Róża pamięci. Całkiem uschła.
Ach, jak kogoś nie było tutaj od dawno, to się też nie dziwię. Bardzo interesuje się Chris widzę wiedźmińskimi znakami. Zbadajmy to.
Ubrania Triss. Nigdy nie rozrzucała ich po podłodze.
Dobra, zejdźmy na dół, tu już wszystko zlutowaliśmy. Tam na dole jeszcze coś było, o ile się orientuję. Coś jeszcze jest.
Czuję magię w amuletach. To amulety Triss. Była uczulona na eliksiry.
No. Dlatego się próbowała z nimi za zająć pewnie. Ogarnijmy teraz to.
Takiej szczotki do włosów używała tylko Triss.
O. Jo. Też Triss bardzo kocha książki. Och, czy, czy tutaj w tym mieście będą grzyby?
Jakaś scenka jeszcze? Wczytywanko. Co tu jeszcze się mogło stać? Kim?
Najmocniej przepraszam.
Ciągnij dziada po bruku.
No.
Okradli mnie! Łapać złodzieja!
Złodzieja? Hmm.
O!
Łe.
Uważaj sobie!
Złodziej złodziejem, ale... Tego?
Zachowuj się przykładnie, hultaju.
A Rojat, jeszcze cię zapytam, czy ty też miałeś taki, troszeczkę taki drogi miecz?
Co?
Z- Zlutowałem dom Chris i znalazłem coś takiego.
O, lepsze? Nie wiem, czy lepsza. Troszeczkę lepsza od twojej.
No tyle co lepsza. To się zakłada. Drugi miecz mam fajny. Tylko muszę go pierw naprawić. Ale zobacz, jaki w, jak w domu Chris było bardzo dużo ciekawych rzeczy. No, jak, jakoś się tak skład złożyło, że ona chciała, żebym te książki ja jej popilnował.
Nie dotykaj mnie!
E, wrócimy do niej tutaj, zobaczymy, co jest w całku drugim.
Tak, mistrzu.
Chciałbym ogarnąć gdzie ten drugi miecz.
Ja jestem pacyfista!
Co sieje grykę i proso?
Cofnijmy się. Zaraz możemy tutaj wrócić zresztą, nie Rojat?
To było na ten, yy, do tego handlarza.
Którego?
Yy, wziąć pożyczkę.
Ja już wziąłem. I wymieniłem walutę. Wygrałem od razu Vesemira Chrisa. Za pierwszym razem. Też wygrałeś?
No, też wygrałem. Myślałem, że jest dobra, a taki słaby był.
Ja, wiesz co, ale on był dobry na początku dosyć. Później był coraz słabszy. Ja miałem, też mi się dobre te karty trafiły.
Goło i boso.
Ale na końcu to widać, on... Nie wiem, czy tak musia, musiało tak być, że Geralt akurat trafił swego ulubionego przyjaciela Vesemira w kartach. Może tak musiało być, się wyznaczenie. No tak na serio. Eee, ja wiem chyba, jakie to muszą być misje z Chris, bo oglądałem swój ostatni odcinek. Już chyba nie muszę oglądać wszystkich odcinków, bo za bardzo spoileruję sobie.
Tak. Nie, to było,
Ale...
jeszcze dwa odcinki to by...
Jest ostrożniejszy niż myślałem. Nie mogę podejść za blisko.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Wiesz co ja?
Ostatni raz pytam, gdzie schowaliście pieniądze?
O. Ja się do kowala, bo tu jest mój jedyny ulubiony kowal, bo on taki fajny krasnolud, ja też do niego włazę.
Tak pięknie w okolicznościach przyrody.
Nie wiem dlaczego, ale... W domu Chris było bardzo dużo książek, od razu mówię.
Dobra, dawaj monetę. Resztkę
Bardzo dużo książek o Wiedźminach też czytała babka. Książki chyba nawet mogę sprzedać, nie?
Tak, to ja nie źle przeczytać.
Tak?
Ten troszkę
Książki. Ekwipunek. Że książki dawałem. Trochę zarobiłem, jak widać. Jadalne, przedmioty fabularne, coś tutaj, tak?
Nie, wszystkie wziąłeś.
Tak, wszystkie możliwe? Ale było tych książek więcej. Naprawdę było dużo, dużo więcej. Przemias... Czekaj, czekaj, czy ja... Czy ja nie mam w ogóle tych żółtych kwiatków, nie? Nie mam. W następnym odcinku chyba będzie musi...
Ciemność. Widzę ciemność.
Będzie długa, długa, bardzo długa wyprawa do guślarza. O baronie wydaje mi się, że już zapomi- zapominamy powolutku, nie? Teraz bardziej nas interesują sprawy w Novigradzie. Ale ten miecz musi przyznać, że jest piękny, zarobisty, ciekawy.
Gdyby nie wspomożycielki, co w niej włodarzą,
W sumie może.
Ja było coś też mennicy, czy tylko misi?
dawno byśmy wszyscy pomarli. Powiem wam, powiem, gdzie szaber ukryty.
<laughs> Twoi kompanii dawno już łupy między siebie podzielili.
Co wam zostało tutaj gdzieś?
Przynajmniej ja bym tak zrobił. A ty cicho. Siły na kaźń zachowaj. No gdzie?
Widać, że zapanowały, poza, jakby teraz już gdy barona nie ma, zapanowały tu inne rządy. To pewnie jest twoja sprawka, co?
Ty, białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał.
Nic tu po tobie.
A, ten jak zwykle nic nie ma do powiedzenia. Mam to ciebie w dupie, chłopie. E, z przeproszeniem. E, dobra, idziemy do tego gościa, posprze-, posprzedajemy badziew, który zbieraliśmy.
Wyglądasz znajomo. Chcesz obejrzeć nasz...
Pokaż mi swoje towary, mordo. Czy masz jakieś fajne karty od Gwinta? To, to, to są też, czy masz coś w stanie coś mieć? Dobra, zacznijmy, co masz. O, ma jak tu ma coś. Uuu, karta specjalna. Zastępuje jedną kartę na polu bitwy i umieszcza ją... Co? Że jeżeli, wysta- jeżeli już, jest, już wiesz, że przegrasz, to można na przykład z, z pola zdjąć sobie dziesiątkę i ona wraca w, na, do swojego ekwipunku. To właśnie też kupiłem. A co masz jeszcze? Co to jest za karty? Eee, specjalna ale jednostka więź. E, to jest słabe. Dwójki są słabe. E, ja bym sprzedał sobie przedmioty fabularne. Nie. O, inne. To jest potrzebne? Talizman może się przydać. Laleczka wiedźm. A, to zostawię. Nóż do masła.
No super.
O, niebieska skóra jest droga.
Świecznik. Skóry są drogie z tego co widzę. Listę posprzedaję. Tak wszystkie książki mam przeczytane. Chyba. Panie lasu. Nie, tym sensie nie to e, przeczytane. Co pominięte i ogarnięte. Listy są niepodatne. To są zlecenia swoją drogą. Mogę sobie po prostu podejść i podebrać. O, więc jest... Te książki niektóre są drogie, niektóre są bezwartościowe. Zgaduję, że te drogie dodają jakieś efekty, tak? Dziękuję. W sumie nie musiałem sprzedawać tych syfów, ale...
Bywaj.
A wiesz co teraz?
Nie, nie, po zadaniach pobocznych na razie nie będę robił. Teraz ogarnę sobie Novigrad cały w następnych odcinkach.
Czym
A ja bym chciał pana towary. Czy pan ma coś ciekawego? Bardzo mnie kuszą te spodnie. Ale to są gówniane.
Skąd?
A to?
No?
Od dziewiątego, ale mógłbym sobie kupić. On ma jakiś fajny schemat na coś? Rękawice mam już, przepraszam, tu. Mm, pan, to jest kurteczka. Co to jest? To jest pancerz, czyli też kurteczka, rękawice myśliwskie. Co to jest? Zbroja? Tidaj syrajska? Nie wiem.
Nie, nie, nie.
Też nie kupuję chyba. Czy ma jakieś fajne składniki dla mnie? Chyba nie ma.
Tak,
Rzemiosło. Nie, on, on nie ma kart. A, a, taki wiesz. To zawsze naprawiam. To muszę naprawić, bo coś... O, ho, ho.
to.
To sobie, to jednak naprawię to wszystko, bo to jest mój cały ekwipunek. Te rękawice będą dużo... Nie. Do, troszeczkę i za, bywaj.
Bywaj.
Zobaczymy, co tu się stało z tym mieczem. Red, jesteśmy, jesteś gotowy? Ale premia wytrafił. Ej, on ma fajne premie.
Takie?
Eee, już ci mówię.
Nie, to.
Eee, premia przy trafieniu krytycznym plus pięćdziesiąt procent. To jest fajne. Szansa na trafienie krytyczne plus pięć procent. Szansa na krwawienie. Też fajna. Obie to, ale on mi się podoba ogólnie względem tego wyglądu. Czekaj, ale czy mogę trochę... Co, co tu daje ta modyfikacja?
Z równowagi. To jest miecz na ludzi, tak więc może się przydać. A to? To jest na oszołomienie. Przebicie pancerza to też ten miecz. O, to mogę zdjąć do kowala. Wiem. A to co dodaje? Moc znak, lepszy znak krwawienie. Pokażę. On jest taki fajny, falisty, nie? Ale on przypomina ten miecz Wiedźmina z tego. Z miniaturki. Zobacz, bo on jest taki fajny, on też ma jakiś tam napis na sobie. Co? A. No i cóż, wydaje mi się, że będziemy kończyć dzisiejszy odcinek.
Gdyby nie wspomożycielki, co w gnoi włodarzą, dawno by
Mam nadzieję, że wam się spodobał. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie oraz komentujcie kanał. Tak więc to było na tyle na dziś. No i cóż. Elo!